Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym filmie zapraszam Was na vloga z wakacji. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału i do polajkowania dzisiejszego filmu. No to zapraszam Was na film. Zobaczcie, jak blisko ludzi przyszła mewa. Jestem teraz przy pomniku lotników w Mielnie. I tutaj mamy zaraz obok morze. Idąc promenadą, zobaczcie, ile mew. Ale wieje. Teraz idę sobie do pomnika morsa w Mielnie. Byłam przed chwilą u Morświna i teraz wam pokażę parę zdjęć z tego miejsca. Nie mogłam wam nagrać, no bo było bardzo dużo ludzi. Tutaj mamy statki, a teraz idę na zachód słońca. Tutaj kolejny statek, a tu przed nami powoli zachodzące słoneczko i przepiękne morze.
Dziękuję Ci za obejrzenie dzisiejszego filmu i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!